Usiadłem przy stoliku w kącie restauracji. Miałem być tylko kolejnym klientem. Nikt nie mógł mnie rozpoznać, ale gdy zobaczyłem ją, moje serce się zatrzymało. Dziewczyna niosła tacę z jedną ręką, drugą miała w gipsie, zwisała bezwładnie przy boku. Poruszała się ostrożnie, jakby każdy krok sprawiał ból. Miała może dwadzieścia lat, może mniej. Dzień dobry, co mogę podać? Zapytała, próbując się uśmiechnąć. Ale w jej oczach widziałem strach. Nie, nie strach. Terror. Co się stało z pani ręką? Zapytałem cicho. Jej twarz zbladła. Spojrzała nerwowo w kierunku kuchni. Upadłam. Schody. Proszę, co pan zamówi? Kłamała. Wiedziałem, że kłamała, bo robiłem to zawodowo. Dwadzieścia lat w policji uczy rozpoznawać prawdę od kłamstwa. Z kuchni wyszedł mężczyzna, gruby, łysy, z tłustą brodą. Spojrzał na nas ostrym wzrokiem. Magda, ruszaj się, nie mamy całego dnia. Dziewczyna zadrżała, dosłownie zadrżała na dźwięk jego głosu. Tak, szefie, wyszeptała. Zamówiłem kawę i kanapkę. Obserwowałem. To, co zobaczyłem przez następne dwie godziny, zmieniło mnie na zawsze. Krzyki z kuchni. Ty nieudacznico, znów rozbiłaś talerz. Magda wychodziła stamtąd z czerwonymi oczami. Służyła klientom ze złamaną ręką, bo bała się wziąć zwolnienie lekarskie. Kiedy wychodziłem, usłyszałem ostatnie zdanie. Jeśli jeszcze raz coś spieprzysz, nie dostaniesz ani grosza za ten tydzień. Stałem na zewnątrz, trzęsąc się z wściekłości. Nie wiedziałem jeszcze, że za trzy miesiące ten człowiek będzie błagał mnie o litość. Nazywam się Anna Kowalska. Mam czterdzieści jeden lat i jestem inspektorem pracy. Brzmi nudno, prawda? Większość ludzi myśli, że sprawdzamy tylko, czy pracownicy mają właściwe krzesła i czy jest kawa w biurze. Nie mają pojęcia. Sprawdzamy przemoc, wyzysk, złamane życia ukryte za fasadą normalnych firm. Zostałam inspektorem po tym, jak moja siostra popełniła samobójstwo. Miała dwadzieścia cztery lata. Pracowała w fabryce, gdzie szef molestował młode dziewczyny. Kiedy się odważyła zgłosić sprawę, zwolnił ją. Zniszczył jej reputację. Nikt nie chciał jej zatrudnić. Znalazłem ją w łazience. Pusty słoik po tabletkach w ręku. Od tego dnia polowałem na takich ludzi. Każdego dnia dostaję zgłoszenia. Telefony o czwartej rano od przerażonych kobiet. Listy pisane drżącą ręką. Zdjęcia siniaków schowane w kopertach bez nadawcy. Ale nigdy nie widziałam czegoś takiego jak w restauracji u Stasia. Ta dziewczyna Magda miała złamaną rękę. Nie od upadku. Ktoś ją złamał. A ona nadal tam pracowała, bo potrzebowała pieniędzy. Tego wieczoru wróciłam do domu i nie mogłem spać. Widziałem jej oczy. Ten strach. Sposób, w jaki skuliła się, kiedy szef podniósł głos. Znałem ten wzrok. Widziałem go w lustrze przez całe dzieciństwo. Mój ojciec był podobny. Krzyczał, uderzał, potem kupował kwiaty i przepraszał. Mama zawsze mu wybaczała. Zawsze wierzyła, że się zmieni. Nie zmienił się.
Nigdy się nie zmieniają. Ale tym razem było inaczej. Tym razem miałam władzę. Miałam prawo wejść do tej restauracji i zrobić porządek. Problem był jeden. Potrzebowałam dowodów. Twardych, niepodważalnych dowodów. I wtedy wpadłam na pomysł. Pójdę tam jako zwykły klient. Będę obserwować, nagrywać, zbierać świadectwa. A potem, potem pokażę temu skurwielowi, co się dzieje z ludźmi, którzy krzywdzą niewinnych. Nie wiedziałem jeszcze, że odkryję coś o wiele gorszego niż przemoc fizyczna. Nie wiedziałem, że ten człowiek zniszczył życie nie jednej, ale dwunastu dziewczyn. A przede wszystkim nie wiedziałem, że jego największy sekret da mi najlepszą broń przeciwko niemu. Przez następne dwa tygodnie przychodziłam do restauracji co drugi dzień. Zawsze o różnych porach. Obserwowałam. Magda nie była jedyną ofiarą. Była też Kasia, sześcioletnia dziewczyna, która pracowała przy zmywaniu naczyń. Stanisław, właściciel, krzyczał na nią za każdym razem, gdy zostawiła kroplę wody na talerzu. Ty głupia krowo. Moja babcia myła lepiej, a była ślepa. Kasia płakała w kuchni. Myślała, że nikt nie widzi. Był też Tomek, kucharz. Mężczyzna po pięćdziesiątce, który pracował tam od dziesięciu lat. Stanisław traktował go jak niewolnika. Tomek, to mięso jest za twarde. Chcesz mnie zrujnować? Ale szefie, to pan kupił naj najtańsze. Nie gadaj mi tu, rób co każę. Tomek pocił się nad kuchenką, gotując na najwyższych temperaturach, bo właściciel oszczędzał na gazie. Oparzenia na rękach miał jak tatuaże. Najgorsze było to, jak Stanisław traktował klientów przy swoich pracownikach. Pewnego dnia przyszła staruszka. Zamówiła zupę i pieczywo. Kiedy chciała zapłacić, okazało się, że zabrakło jej pięciu złotych. Proszę, może mogłabym zapłacić jutro. Mieszkam tu obok. Stanisław uśmiechnął się wrednie. Magda! Wrzasnął. Chodź tu! Dziewczyna podbiegła, trzęsąc się. Widzisz tę panią? Chce żreć za darmo. Przez takich ludzi musimy ciężko pracować. Zapamiętaj to. Staruszka zaczęła płakać. Zostawiła pieniądze, jakie miała, i wyszła bez zupy. Magda stała czerwona ze wstydu. Wiedziała, że to było niesprawiedliwe, ale nic nie powiedziała. Innego dnia przyszła młoda mama z dwuletnim dzieckiem. Dziecko płakało, było głodne. Zamówiła dla siebie herbatę i dla dziecka jogurt. To nie jest żłobek, warknął Stanisław. Jak dzieciak będzie hałasować, wyrzucę was. Kobieta próbowała uspokoić dziecko, ale ono płakało coraz głośniej. Było zmęczone, głodne. Dość, won stąd! Krzyczał Stanisław, wskazując na drzwi. Ale już zapłaciłam. I co z tego? Won! Kobieta wyszła płacząc, dziecko na rękach. Stanisław zwrócił się do pracowników. Widzieliście? Tak się pozbywa balast. Nie ma litości dla słabych. Magda i Kasia wymieniły spojrzenia. Widziałam, że coś w nich pękło tego dnia. Ale najgorsze przyszło w piątek. Przyszedł młody chłopak, może osiemnastoletni. Zamówił kanapkę i kolę.
Gdy ją jadł, Stanisław podszedł i spojrzał na jego ubranie. Hej ty, skąd masz pieniądze na jedzenie? Pracuję w budowlance, po szkole. Młody, a już oszukuję. Na pewno ukradłeś. Stanisław mówił to głośno, żeby wszyscy słyszeli. Chłopak zapalił się rumieńcem. Nie kradłem, mam paragon z wypłaty. Pokaż. Chłopak nie miał ze sobą paragon. Stanisław uśmiechnął się triumfalnie. No właśnie, złodziej, zapłacisz podwójnie albo wezwę policję. Chłopak był w szoku. Zapłacił podwójnie, choć nie miał pieniędzy. Wyszedł bez kolacji. Siedziałam w kącie, ściskając ręce w pięści. Ten człowiek nie był tylko złym szefem. To był psychopata, który żywił się cudzym cierpieniem. Lubił upokarzać, lubił widzieć łzy, lubił mieć władzę nad bezbronnymi, ale jeszcze nie wiedziałam, jak daleko sięgała jego przemoc. Jeszcze nie wiedziałam o pokoju na zapleczu i o tym, co tam się działo po godzinach. W środę, trzy tygodnie po moim pierwszym wizycie, zobaczyłam coś, co zmieniło wszystko. Przyszłam o ósmej wieczorem. Restauracja była prawie pusta. Tylko jeden stolik zajęty przez starsze małżeństwo. Magda wyglądała gorzej niż zwykle. Oprócz gipsu na ręce miała siniak pod okiem. Świeży, może jednodniowy. Próbowała go ukryć makijażem, ale pod jarzeniówkami było widać wszystko. Kiedy podawała mi kawę, ręka jej drżała tak bardzo, że płyn rozlał się na spodek. Przepraszam, wyszeptała panikując. Nic się nie stało, powiedziałam łagodnie, ale ona już pobiegła po ścierkę. Bała się, że Stanisław zobaczy. Za późno. Magda! Ryk z kuchni sprawił, że cała restauracja zamarła. Dziewczyna pobiegła do szefa. Słyszałam każde słowo. Znów spaprałaś. Ile razy mam ci mówić, żebyś się nie trzęsła jak liść? Przepraszam, szefie. Ręka nadal boli. Boli? To ja ci pokażę, co to znaczy ból. Usłyszałam dźwięk uderzenia. Głuchy, mokry dźwięk dłoni na twarzy. Magda zawyla z bólu. Następnym razem będziesz pamiętać. A teraz sprzątaj ten bajzel i nie płacz, bo masz klientów. Wyszła z czerwoną pręgą na policzku. Łzy kapały na podłogę, ale próbowała się uśmiechnąć do gości. Starsze małżeństwo przy drugim stoliku wstało i wyszło bez płacenia. Nie mogli patrzeć na to, co się dzieje. Zostałam sama z Magdą. Kochanie, zaczęłam cicho. Nie, proszę, przerwała mi. Niech pani nic nie mówi, on nas podsłuchuje. Pokazała oczyma na kamery w kątach sali. Ale to, co robi, to przestępstwo. Proszę pani. Jej głos był pełen rozpaczy. Ja mam matkę na rencie, siostrę w liceum. Jeśli stracę pracę, nie będziemy miały co jeść. On to wie. Są inne miejsca pracy. Nie dla takich jak ja. Nie skończyłam szkoły, nie mam kwalifikacji. A on? On mówi wszystkim właścicielom w okolicy, że jestem złodziejką. Nikt mnie nie zatrudni. W jej głosie była rezygnacja gorsza niż płacz. Ile masz lat, Magda?
Dziewiętnaście. Dziewiętnaście lat. W wieku mojej siostry, kiedy zaczęły się jej problemy. A jak długo tu pracujesz? Dwa lata, od kiedy mama zachorowała. Dwa lata piekła, dwa lata bicia, upokarzania, strachu. Magda, posłuchaj mnie. Jestem inspektorem pracy. Mogę ci pomóc. Jej oczy rozszerzyły się ze strachu. Nie, proszę nie. Jeśli się dowie, że pani mówiłam, co ci zrobi? Cisza. Magda, co ci zrobi? Już to robił innym dziewczynom. Marii, Agnieszce, Paulinie. Co im robił? Jej głos był już tylko szeptem. Zamykał je na zapleczu. Na całą noc. Bez jedzenia, bez wody. A rano mówił, że to przez ich niesubordynację, że zasłużyły. Serce zabiło mi szybciej. Co jeszcze? Kazał im robić różne rzeczy, żeby dostać wypłatę. Jeśli odmówiły, tracili pieniądze za cały miesiąc. Jakie rzeczy, Magda? Ale już nie odpowiedziała. Stanisław wyszedł z kuchni i spojrzał na nas podejrzliwie. Magda, co tu gadacie? Nic, szefie. Klientka chciała dopłacić. To się śpiesz, nie mam czasu na gawędzenie. Rzucił mi rachunek na stolik i odszedł. Magda podeszła do mnie raz jeszcze. Proszę pani, wyszeptała tak cicho, że ledwo słyszałam. Pokój numer siedem na zapleczu. Tam są rzeczy, dowody. I odeszła. Siedziałam sama, trzęsąc się z wściekłości. Ten człowiek nie tylko krzywdził fizycznie, to był drapieżnik seksualny. A one milczały, bo bały się głodu, ale to miało się skończyć. Tej nocy zaczęłam planować jego upadek. Przez następny tydzień nie robiłam nic. Chodziłam do restauracji jak zwykle. Uśmiechałam się do Stanisława. Płaciłam rachuniek. Zachowywałam się jak typowa klientka. On myślał, że wygrał. Widziałam to w jego oczach. Sposób, w jaki patrzył na Magdę. Pewność siebie, poczucie bezkarności. Ta dziewczyna to skarb, powiedział mi któregoś dnia, wskazując na Magdę. Pracowita, posłuszna. Szkoda, że wszystkie nie są takie. Uśmiechnęłam się słodko. Rzeczywiście, rzadko spotyka się taką lojalność. No właśnie, ona wie, gdzie jej miejsce. Magda słyszała każde słowo. Widziałam, jak kurczy się w sobie, ale widziałam też coś innego w jej oczach. Iskrę. Małą, ale jednak. Zaczęła mi ufać. Czasami, kiedy Stanisław był w kuchni, wymieniałyśmy spojrzenia. Nie mówiłyśmy nic, ale obie wiedziałyśmy. Plan był w toku. Stanisław stawał się coraz bardziej pewny siebie. Zaczął nawet żartować ze swojej władzy nad pracownikami. Wiesz co, pani Anno? Tak przedstawiłam się pierwszego dnia. Młodzi dzisiaj nie szanują pracy. Trzeba ich trzymać mocno, inaczej się rozleniwiają. Ma pan rację, odpowiadałam spokojnie. Wewnętrznie liczyłam dni do jego upadku. Potrzebowałam jeszcze tylko jednej rzeczy.
Dostępu do tego pokoju na zapleczu. I już wiedziałam, jak to zrobić. W piątek, dokładnie miesiąc po pierwszej wizycie, wykonałam ruch. Przyszłam do restauracji o dziesiątej wieczorem, tuż przed zamknięciem. Oj, pani Anno, już kończymy, powiedział Stanisław. Nic nie szkodzi, tylko szybka kawa na wynos. Magda przygotowała kawę. Była sama na sali. Kasia i Tomek już poszli do domu. Pani pozwoli, że skorzystam z toalety? Zapytałam niewinnie. Oczywiście, na końcu korytarza. Wiedziałam, gdzie jest toaleta, ale wiedziałam też, że tuż obok jest pokój numer siedem. Korytarz był ciemny. Stanisław został w kuchni, sprzątając. Magda myła szklanki przy barze. Pokój numer siedem miał zwykłe drzwi, bez numeru, bez oznaczenia. Wyglądał jak magazyn. Sprawdziłam klamkę. Zamknięte. Ale miałam ze sobą wytrych. Po dwudziestu latach w policji uczysz się różnych umiejętności. Drzwi otworzyły się po trzydziestu sekundach. To, co zobaczyłam w środku, przeszło moje najgorsze obawy. Pokój był mały, może cztery na trzy metry, bez okien. Jedno łóżko, szare prześcieradła. Na ścianach wisiały zdjęcia, dziesiątki zdjęć, młode kobiety, większość bardzo młodych. Niektóre płakały, niektóre wyglądały na przerażone, wszystkie były w bieliźnie albo nago. Rozpoznałam Magdę. Zdjęcie sprzed roku, bez gipsu, ale już ze strachem w oczach. Rozpoznałam też inne twarze. Dziewczyny, które prawdopodobnie już tu nie pracowały. Na biurku leżały dokumenty. Kontrakty z klauzulą o dodatkowych obowiązkach za wyższe wynagrodzenie. I dyktafon. Stary, ale sprawny. Włączyłam go. Głos Stanisława nagrany może tydzień temu. Słuchaj, mała, albo robisz, co mówię, albo możesz szukać pracy gdzie indziej. Ale pamiętaj, powiem wszystkim, że jesteś złodziejką. Nigdzie cię nie przyjmą. Głos dziewczyny, młodej, przestraszonej. Proszę, ja nie mogę, to jest złe. Złe? Śmiech Stanisława był lodowaty. Złe to jest być bezrobotną. Złe to jest, kiedy twoja rodzina głoduje, a ja oferuję ci łatwy sposób na dodatkowe pieniądze. Ale to jest, to jest biznes. Robisz, co mówię, dostajesz dwieście złotych ekstra. Nie robisz, idziesz stąd bez grosza. I pamiętaj, mam znajomych w każdej restauracji w okolicy. Słyszałam płacz dziewczyny. Potem cisza. W dyktafonie było więcej nagrań, dziesiątki, z różnymi dziewczynami. Wszystkie podobne. Groźby, przymus, wykorzystanie. Skasowałam wszystko na telefon. Każde nagranie, każdy dokument. Zrobiłam zdjęcia całego pokoju. Miałam go. Miałam dowody, które zniszczyłyby go na zawsze. Ale to nie wystarczało. Chciałam, żeby poczuł strach, żeby zrozumiał, jak to jest być bezbronnym. Chciałam, żeby błagał o litość, tak jak te dziewczyny błagały jego. Wyszłam z pokoju cicho jak duch. Stanisław nadal sprzątał kuchnię. Pani Anno, już myślałem, że pani tam usnęła, zaśmiał się.
Wszystko w porządku, odpowiedziałam z uśmiechem, ale w środku płonęłam. Za dwa dni miał dostać to, na co zasłużył. W poniedziałek przyszłam do restauracji z przyjacielem. Piotr pracował w prokuraturze. Oficjalnie był tu jako klient. Nieoficjalnie jako świadek. Stanisław był w doskonałym nastroju. Biznes szedł dobrze. Nikt nie podejrzewał jego sekretów. Dzień dobry, pani Anno. Co podać? Poprosimy dwa obiady. I może mogłabym zamienić słowo na osobności? Chciałam zaproponować współpracę. Jego oczy błysnęły chciwością. Oczywiście, chodźmy do mojego biura. Poszedł przodem. Ja za nim. Piotr został przy stoliku, nagrywając wszystko na telefon. Biuro Stanisława było tuż obok pokoju numer siedem. O jakiej współpracy mówimy? Zapytał, zamykając za nami drzwi. Wie pan, jestem sama. Bez rodziny. Mam oszczędności. Myślałam o inwestycji w lokalny biznes. Interesujące. Ale chciałabym wiedzieć wszystko o firmie, wszystkie źródła dochodu. Stanisław zawahał się. Restauracja to prosty biznes. Jedzenie, napoje, a te dodatkowe usługi dla stałych klientów? Jego twarz zmieniła się. Jakie usługi? Wyjęłam telefon i puściłam nagranie jego głosu. Złe to jest być bezrobotną. Złe to jest, kiedy twoja rodzina głoduje. Krew odpłynęła mu z twarzy. Skąd, skąd to ma pani? Z pokoju numer siedem. Bardzo ciekawa kolekcja ma pan tam, panie Stanisławie. Próbował chwycić za telefon. Odsunęłam się. Oj, oj, nie radzę. To wszystko już jest u mojego wspólnika z prokuratury. Kopie na trzech różnych serwerach. Co pani chce? Jego głos był już inny, słabszy. Sprawiedliwości. Wyjęłam z torebki dokumenty. To jest zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Zmuszanie do prostytucji, wymuszenia, pobicia. Mamy dwanaście świadków gotowych zeznawać. Nie może pani... Ja mam rodzinę, interes. Miał pan pomyśleć o tym wcześniej. Stanisław upadł na fotel. Ręce mu drżały. Proszę, ile pani chce? Dam wszystko. Chcę, żeby pan poczuł to, co czuły te dziewczyny. Strach, bezradność. Wstałam. Za godzinę przyjedzie policja. Ma pan czas napisać list do rodziny. Nie, proszę, wszystko oddam. Przeproszę dziewczyny. Ale już szłam do drzwi. Pani Anno, odwróciłam się. Nazywam się Anna Kowalska. Jestem inspektorem pracy i właśnie pana aresztowałam. Wyszłam z biura. Magda stała przy barze, patrząc na mnie wielkimi oczami. Policja przyjechała dokładnie za godzinę. Stanisław próbował uciec przez okno w kuchni. Nie udało mu się. Trzy miesiące później Magda zaczęła studia. Dzięki świadkom z restauracji dostała stypendium dla pokrzywdzonych. Stanisław siedzi w więzieniu. Dostał osiem lat. Pokój numer siedem jest teraz magazynkiem na napoje. Nowi właściciele, były kucharz Tomek i jego żona, zrobili z restauracji uczciwe miejsce. Czasami przychodzę tu na kawę. Magda pracuje tutaj w weekendy, żeby dorobić do stypendium. Uśmiecha się teraz naprawdę.
Dziękuję, mówi za każdym razem. Ale to ja powinienem dziękować. Przez nią przypomniałam sobie, po co robię tę pracę. Sprawiedliwość nie zawsze przychodzi szybko, ale zawsze przychodzi.